Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Oto Noe, mąż sprawiedliwy. 100 lat pracował przy budowie arki, aby się do niej schronić z garstką ludzi. A ja? W jaki sposób mógłbym się przygotować, żeby ze czcią przyjąć budowniczego świata? Mojżesz, twój sługa, wielki, szczególny twój przyjaciel, sporządził skrzynię z najtrwalszego drzewa i obił ją szczerym złotem, żeby w niej złożyć tablicę prawa. A ja, marne stworzenie, miałbym z taką łatwością przyjąć Ciebie, Twórcę prawa i dawcę życia? Salomon, najmądrzejszy spośród królów Izraela, przez 7 lat budował wspaniałą świątynię ku czci Twego imienia. Przez 8 dni obchodził uroczystość jej poświęcenia. Złożył 1000 ofiar błagalnych, a następnie przy dźwięku trąb i triumfalnych okrzyków ustawił na wyznaczonym dla niej miejscu Arkę Przymierza. A ja, nieszczęsny i najbiedniejszy z ludzi, jak Cię wprowadzę do mojego domu, gdy wiem, że ledwie pół godziny Ci poświęcę i żebym przynajmniej te pół godziny godnie spędził.